Tusk załatwia pomoc dla Ukrainy, prawie siedemdziesiąt miliardów dolarów z Ameryki. Udało mu się przekonać całą Unię Europejską, <clears throat> aby ta przekonała Stany Zjednoczone wspólnie z nim na czele, aby jednak a, główny trumpista stał się mm, Amerykaninem, a nie trumpistą, czyli takim, można powiedzieć, Polakiem, a nie pisowcem. A facet y, przegłosował, wprowadził, y, oczywiście pomógł bardzo mocno Izrael. <laughs> Bez Izraela uważam, że i Tusk, i Unia Europejska nie dałaby rady. Chodzi o tak zwany pakiet pomocowy dla Izraela, dla Ukrainy i dla Tajwanu. Głównie oczywiście wiemy, że chodzi o Izrael. A Duda pojechał, e, totalna katastrofa, chciał sobie załatwić pracę. Mówi, że z facetem zgada się obyczajowo, jest jego przyjacielem. No pewnie wspólnie na dziwki chodzili, no. Pewnie o to mu chodziło, bo ten jeździł z jakimiś tam prostytutkami swoimi w Poznaniu wcześniej, jak tam gdzieś pracował, czy gdzieś nad Bałtykiem. Przecież wiadomo, że on z tym facetem, z tą Dudową to byli ten <clears throat> rozwiedzeni, praktycznie tylko przypadkowa prezydentura ich pogodziła. No. A więc generalnie ten facet pojechał, ten Duda cały przygłup i ten, i debil, przepraszam, nie przygłup, tylko debil. Przygłupów szanuje, debil nie, zgodnie z wyrokiem sądu. A, i co? No i po prostu dupy dał, no dał w całości. Tusk mu powiedział, co ma robić, on nic nie zrobił, zawalił całkowicie. E, wszyscy trumpiści głosowali przeciwko. Wszyscy trumpiści głosowali przeciwko pomocy. No tak właśnie Duda pomógł, no super, fajnie. Ale na szczęście Tusk z koalicją Unii Europejskiej i Izraela pomogli. Jest kasa dla Ukrainy. Już w Rzeszowie jest cała ta, ta, ta zbrojnia. Więc bardzo dobrze, że Ameryka, mimo że ma też jakichś swoich pisowców, budzi się. Brawo.